W Ukrainie, podobno sami Ukraińcy życzą, by używać tej formy, trwa wojna. Wkrótce zmieniam pracę. Co łączy te dwa fakty i jak ma się do tego informacja, że diabeł tkwi w szczegółach? Nazywam się Andrzej Świech, prowadzę stronę ultrasamouk.pl, a to jest Okiem Ultrasamouka o nowym fotelu, który kupiłem ostatnio. Jako że w Ukrainie trwa wojna, ludzie uciekają, próbując u nas znaleźć lepszy świat, a przynajmniej taki, w którym nie wybuchają bomby. Usłyszałem o chłopcu, który potrzebował fotela do pracy przy komputerze. Mój fotel był w dobrym stanie, choć planowałem go wymienić za jakiś rok, bo ma dla mnie jedną wadę. Odchylenie oparcia działało na całość, więc odchylało się razem z siedzeniem. Niewiele myśląc, oddałem więc fotel, uważając, że skoro zaczynam nową pracę, to warto zadbać o jej nowe warunki. I się zaczęło. Pamiętacie z dzieciństwa wiersz o osiołku? Jeśli nie, to krótkie streszczenie. Osiołek dostał w jednym żłobie siano, w drugim owies, a że nie mógł się zdecydować, z którego zjeść, zdechł z głodu. Pomyślałem o fotelu gamingowym, bo choć nie jestem zapalonym graczem komputerowym, owszem, jakieś MDK czy inne sanitarium jest ok, to zauważyłem, że sprzęty gamingowe, o ile się nie świecą i nie kosztują tysięcy monet, mogą się przydać w codziennym życiu, nawet biurowym. Mam w tym niejakie doświadczenie, bo swego czasu zakupiłem sobie słuchawki gamingowe Logitech G533 i byłem z nich bardzo zadowolony w pracy biurowej. Zaś funkcję wyciszenia przez uniesienie mikrofonu uważam za najlepszy wynalazek od czasu chleba na tosty. Tego samego nie mogę powiedzieć o słuchawkach Jabra Evolve 65, bo pomysł, żeby szpanerski przycisk pośrodku słuchawek nie służył do wyłączania rozmowy na przykład w Teams, któremu notabene słuchawki są dedykowane, a włączaniu aplikacji Teams uważam za nieco chybiony. Chcę przez to powiedzieć, iż niekoniecznie sprzęt dedykowany nadaje się do użycia do własnej dedykacji. Wracając, na krzesłach gamingowych się nie znam. Postanowiłem więc popytać specjalistów. Polecano mi różne modele, aczkolwiek podejrzanie często pojawiała się wśród nich nazwa Diablo. I tu okazało się, że wstęp z osiołkiem wcale nie był taki od czapy. Zacząłem przeglądać, porównywać, wykonałem nawet testy organoleptyczne, korzystając z faktu istnienia modeli ekspozycyjnych. Żeby było jasne, szukałem wygodnego krzesła gamingowego, wygląd nieważny, do 1000 zł, w którym oparcie jest regulowane osobno. Przejrzałem setki ofert marketów z elektroniką online, przeszedłem kilka kilometrów w fizycznych ich manifestacjach, obejrzałem prawdopodobnie wszystkie możliwe porównywarki cen i produktów, przeczytałem kilkanaście recenzji kilku z nich. I wciąż nie mogłem znaleźć odpowiedzi na pytania z gatunku, czemu fotel z regulacją podpórek rąk we wszystkich kierunkach jest tańszy od oferującego regulację tylko góra-dół? Szczerze mówiąc, do dziś nie znam odpowiedzi. A osiołek? Na weekend. Zostałem bez krzesła przy biurku.
Stało się tak, bo powyższe dylematy były ciężkie do rozwiązania, aczkolwiek wizja poniedziałku bez korzystania z biurka była na tyle przerażająca, iż zdecydowałem się na Diablo X Horn. To nie jest reklama, tylko źródło. Rozmiar normal, który miał udźwignąć 160 kg i był przygotowany na wzrost 150-185 cm. Nie urosnę, aczkolwiek przytyć do tej wagi nie mam zamiaru, choć nadwagę w stopniu pewnym posiadam. Na materiał o odchudzaniu przyjdzie czas, choć fotel na pewno już przyczynił się do spalenia większej niż standardowa liczby kalorii. Tym niemniej po kolei. Zamówiłem, zapłaciłem i pozostało czekać, gdyż sprzęt miał przyjechać w poniedziałek, choć w niedzielę wieczorem jeszcze, od piątku, znajdował się w stanie w trakcie pakowania. Niniejszym w poniedziałek przed południem był już w trakcie dostawy do salonu. Wreszcie o 14 przyszedł SMS. Jest. Pojechałem po niego z synem starszym i dobrze zrobiłem. Dziękuję panu sprzedawcy, że był na tyle miły, aby to ogromne pudło przywieźć wózeczkiem pod samo auto, do którego był jeszcze milszy potwora, mówię o pudełku, wrzucić. Po dojechaniu na miejsce okazały się dwie rzeczy. Po pierwsze, 26 kg w opisie nie waży tyle, co w momencie transportowania pudła do mieszkania, a w związku z tym dwa, powyższym następnym razem poproszę o dowóz pod drzwi. Pakunek okazał się ciężki, niewygodny, a pierwszym pocieszającym faktem było to, że twórcy i twórczynie, pamiętacie o feminatywach, Devil X Horn w pudełku zrobili lub zrobiły dziury, dzięki którym przenoszenie stało się nieco mniejszą mordęgą niż byłoby bez tychże. Nie bez satysfakcji odnotowałem też fakt, że mój 14-letni syn również zasapał się przy tym niesieniu. Po krótkim odpoczynku i przygotowaniu narzędzi zupełnie niepotrzebnych z synem młodszym rozpoczęliśmy montaż. Znaczy, ja montowałem, syn występował w roli kamerzysty, dzięki czemu oglądacie ten film. Gdybym miał założyć jeszcze w tym wszystkim latanie pomiędzy aparatami, skończyłoby się źle dla kogoś lub czegoś. Trzeba przyznać, że twórcy czy twórczynie, pamiętajmy o feminatywach, bo nie wiem, kto tu jest winny temu, co opiszę, zadbali lub zadbały, bym przeżywał bardzo różne emocje. Po pierwsze, wzruszenie, że zaoferowali mi gift pack zawierający m.in. bransoletkę, naklejkę, smycz oraz rękawiczki z fizeliny specjalnie do montażu. O ile zestaw został szybko i sprawnie rozkradziony przez rodzimych gamerów, to rękawiczki niestety raczyły pęknąć zaraz po nałożeniu. I tu obstawiałbym, że panie były autorkami pomysłu, bo jak na mężczyznę nie mam dużych dłoni, a jednak jednej z oferowanych rękawiczek na dłoń nie zmieściłem. Tym samym zdjąłem rękawiczki, bo nie bojąc się ubrudzić sobie rąk i nieco nietypowo jak na mężczyznę zacząłem od instrukcji, która okazała się, nie mogło być inaczej w dzisiejszych czasach, obrazkowa. Z czym wiąże się kolejne uczucie, złość, która szybko przeszła w przerażenie, że nie ma śrubek, bo w całym zestawie było przeźroczyste pudełeczko z zawartością dwie śrubki, dwie zaślepki i jeden sprzęt do wkręcania imbusów ze śrubokrętem. W mrowiu sprzętu i totalnym chaosie, co widać na filmie, wreszcie kamerzysta zauważył, że śrubki są wkręcone w miejsca, gdzie mają być wkręcone docelowo. Jeśli to testowaliście, bo zakładam, że to męski pomysł dla fanów pakowania na siłowni, to wiecie, że w takim przypadku trzeba je wykręcić, żeby przyłożyć część do zmontowania i wykręcić je z powrotem. Swojej opinii o tym pomyśle dałem kilkakrotnie wyraz podczas kręcenia filmu. Przepraszam, jeżeli oglądają to dzieci. Jak dla mnie, mimo że podobno są trzy rodzaje, choć możliwe, że raczej chodzi o trzy miejsca przeznaczenia, dla mnie te śrubki naprawdę wszystkie były takie same i byłbym wdzięczny za dołączenie ich w osobnym pudełeczku. Naprawdę umiałbym je włożyć w odpowiednie dziurki i przekręcić z dwa razy, a potem dokręcić raz, a porządnie. Wiem, o czym mówię, bo byłem bardzo wdzięczny za te dwie wspomniane przed chwilą śrubki, które były dostarczone w pudełku. Jeśli chodzi o uczucia, powiedziałbym również o osłabieniu, aczkolwiek nie ma takiego uczucia, w związku z czym stawiam raczej na niedowierzanie, zaskoczenie oraz niezrozumienie, gdy przyjrzałem się instrukcji dokładniej. Postanowiłem działać wbrew i stąd zrobiłem to odwrotnie. Przykręciłem spód do siedzenia, oparcia pod ręce, a potem dopiero oparcie pleców. Jedyny moment, gdy trzymałem się instrukcji, to ostatnie trzy kroki, choć wynika z nich, że trzeba wcisnąć jedno kółko, bo reszta już jest wciśnięta. Właściwie dlaczego nie jest, patrząc na śruby pracowicie prawie dokręcone? W Stanach, jak sądzę, dałoby się za to już wytoczyć proces. Ja jednak poprzestałem na domyśleniu się, że resztę trzeba wcisnąć tak samo. Panie, panowie, bo obie płci staram się traktować porówno, uważam, że jest to dziura w instrukcji i istnieje na pewno grupa ludzi, która będzie mieć tu zagwozdkę. Zaś samo trafienie całym tym ciężkim, z 26 kg obstawiam jakieś 22, tałatajstwem w amortyzator i jednocześnie regulację fotela góra-dół, to już nie jest zajęcie dla jednego człowieka. Lub też ja, choć jak widzicie radziłem sobie za pomocą różnych sprzętów, do tej pory skręcając ten fotel, nie dałem rady. I do dziś, choć spędziłem jakiś czas na kminieniu, jak mógłbym inaczej niż przy ofiarnej pomocy kamerzysty Adasia osiągnąć pożądany efekt, nie widzę takiej możliwości.
Panie, bardzo szanuję kobiety i lub panowie z Devil Chairs. Bardzo przepraszam za sarkazm i złośliwość powyższej relacji, aczkolwiek weźcie pod uwagę, iż wasi klienci to również mężczyźni 40+, którzy nie zatracili jeszcze umiejętności logicznego myślenia, choć przywykli do wygłupów. I może właśnie dlatego warto by było pomyśleć o tym, by śrubki, po raz kolejny się tego czepiam, były osobno. Dzieci w przedszkolu już uczą się trafiać odpowiednim kształtem do odpowiedniej dziurki, a te wszystkie śrubki naprawdę są podobne, jeśli nie takie same. Jeżeli wciąż nie są, zróbcie, żeby były. I czuję się oszukany, bo poduszka z kroku 12, ta na dole, była już zamontowana, a ja czułem nieodpartą potrzebę ją zamontować. Zgodnie jednak z zasadą hamburgera, kiedyś zdarzyło mi się również pracować w HR i szkolić menedżerów. Przyznać muszę, że wy, ludzie z Devil Chairs, kobiety i mężczyźni, zrobiliście naprawdę świetne krzesło gamingowe. Widzicie zresztą na filmie. Mimo że nieco narzekam, mam krzywy kręgosłup po poprzednim krześle, to moja pozycja jest dużo zdrowsza niż była. Na razie mi nie przeszkadza, aczkolwiek zaczynam używać coraz dłużej i jest mi coraz wygodniej. Jedyne, co mi się nie podoba, to blokowanie funkcji kołysania. Jakoś takie toporne przy kosmicznym wyglądzie krzesła. Może jakiś przycisk, co to wsuwa, wysuwa, albo dźwigienka, bo psuje wrażenie, choć nie komfort użytkowania. A i luz mógłby być ciut mniejszy. Tym niemniej ta poduszka pod głowę jest warta luzu i nawet niepasującego mechanizmu. Uwielbiam ją od pierwszego wejrzenia i właściwie była jednym z elementów, dla których kupiłem ten model. Bo napis „Diabeł tkwi w szczegółach” jest na każdym z nich, a poduszka z różkami tylko na tym i to jest but w butonierce i bunt w naszym polskim kraju. Tak, producent jest z Polski, to kolejny powód, dla którego wybrałem ten produkt. Co trzeba przyznać, w porównaniu do mojego poprzedniego krzesła biurowego, komfort użytkowania to inna liga, więc porównywanie ich byłoby nadużyciem. Z drugiej strony, wracając do polskiego producenta, wolałbym dać zarobić wam, a nie niemieckiemu koncernowi, stąd wydaje mi się, że na stronie producenta fotela tenże produkt powinien być tańszy niż regularna cena w markecie, a nawet zbliżony do ceny promocyjnej, bo wątpię, by sprzedawali to poniżej tego, co zapłacili, choć rozumiem rabat przy tej ilości. A jednak wciąż wolałbym zapłacić wam. Gratuluję, panie i lub panowie z Diablo Chairs. Dzięki wam spaliłem dużo kalorii, co na pewno mi się przyda. I w ostatecznym rachunku, gdy pierwsza złość minęła, może to i nie głupi pomysł z tymi śrubkami do wykręcenia. Choć ja wciąż wolałbym osobno. Tym optymistycznym akcentem żegnam się tradycyjnie z wami oglądającymi ten materiał. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Trzymajcie się.